No siemaelos, słuchajcie, nieprzypadkowo się dzisiaj tak odpieprzyłem, okej? <laughs> Jest to dla mnie bardzo ważny, ale zarazem stresujący dzień i przychodzę do Was tutaj dlatego, że w końcu mogę Wam oznajmić, że po kilku miesiącach pracy wypuściłem mojego e-booka kulinarnego, którego nazwałem, uwaga, Cebukiem. <laughs> Dlaczego cebuk? Ponieważ każdy przepis zawiera królową warzyw i owoców, czyli cebulę. A ja dobrze wiem, że nie tylko ja jestem miłośnikiem cebuli, zatem zapraszam tutaj obecnych do linku w bio. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli chociaż jedna czy dwie osoby docenią moją ciężką pracę, którą włożyłem po kilka miesięcy, pracowałem nad nim. Chciałem, żeby ten cebuk był taki kolorowy, smaczny, no i żeby był z cebulą. Wpadajcie do linku w bio, będzie mi bardzo miło, jeżeli ktoś to doceni.